Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Cywilizacja 6. Zaczynamy od założenia miasta. Tym razem nie uruchomiłem trybu z...
Osiągnięcia naszej cywilizacji przejdą do historii.
Okej. Tym razem nie uruchomiłem trybu z nieumarłymi, ponieważ on jest chyba źle zbalansowany. W sensie, że wszystkie miasta państwa padają, a gdy już najeżdżają na twoje miasto, nie ma za bardzo możliwości ruchu. W przyszłości do niego wrócę, bo to jest fajne utrudnienie, ale chwilowo mam zamiar zagrać na normalnym trybie. Bez jakichś udziwnień. No to w tym wypadku dążymy do jednej z kilku dominacji, albo terytorialnej, albo militarnej, albo dyplomatycznej, albo religijnej, jakiejkolwiek innej. No to zaczynamy. I tak. Mamy trochę gór. Wybierz badania. Tradycyjnie astrologia, bo nam to dla Polski nałożenie religii sporo daje. Co do produkcji, może ruszymy z... Powinniśmy w sumie zwiadowcy. Chyba tak zrobimy, żeby się bronić przed... Chociaż nie, pomnik będzie rozsądniejszy w tym wypadku. I. Na razie idzie pomnik. Następna tura. Przyspieszy nam to rozwój technologii. O, Zanzibar.
Nasi sąsiedzi z miasta państwa wysłali do nas prośbę. Jeśli zrobimy na nich wrażenie. Ten wulkan jest...
Tak, wulkan aktywny. No, są kiepsko ułożeni, bo ten wulkan może im narobić sporo kłopotów, w szczególności kiedy będą oblegani na przykład przez barbarzyńców. Wyszkół galery. W porządku, to może być nawet do zrobienia, w szczególności na środku lądu, ale zobaczymy. No, jeśli nie podał, to i my się nie poddamy. Zbudujemy tutaj galerię i będziemy pływali po rzece. Następna tura to skończy. Właśnie, mój pies postanowił sobie poszczekać. Pozwolę mu przez moment, jak nie będzie wam przeszkadzało. Ciekawa konwersacja, Waldek? No, to chwilę jest spokoju. No niestety, to są uroki mieszkania z psem lub kotem. Koty miauczą, psy szczekają, no takie życie. Następna tura. Pełna lojalność, idziemy. O, i plemienna wioska na start. I co dostaliśmy? Złoto. A właśnie, a co możemy kupić w tym momencie najszybciej? Procarzu zbierajmy może. Zwiadowców sobie zrobimy. Dlatego, że musimy jakoś miasto bronić. Każdą jednostkę zrobimy, ale procarze będą stanowili naturalny garnizon dla miasta w każdej chwili, żeby się mogło bronić. Dobrze, teraz tędy. O, Zanzibar idzie do nas. Może inwazję chce zrobić. Zobaczymy. Wisłoka.
Wy przejdźcie tutaj. Nie idę specjalnie daleko na północ czy na południe, tylko dookoła sprawdzę teren, żebyśmy potem wiedzieli, jak się
ព្រះនាមជ័យវរ្ម័នទី7ហើយដែលប្រជានុរាស្ត្រខ្មែរ
No dobrze, czy chcesz wiedzieć, że najbliższe miasto? Proszę bardzo, do widzenia. Pójdziemy w dyplomację. Mamy trochę pieniędzy, to owszem, mieliśmy kupić jednostki, ale zdrowy rozsądek nakazuje, żeby z każdą cywilizacją tak, mieć od samego początku w miarę dobre reakcje, dlatego że jak uderzą dobrze uzbrojone cywilizacje. O! Mogadiszu nadmorskie. No to wiemy, w którym kierunku iść, żeby zdobyć dostęp do morza. Nowa cywilizacja, nowa cywilizacja, nawiązanie kontaktu z nową cywilizacją, wiadomo. Przyspieszenie technologii, las deszczowy odrósł, nowe zdanie miasta państwa, czyli nic takiego ważnego. Proponują osadników, jednak wydaje mi się, chociaż nie, bo tego mogę wyciąć co najwyżej. Wolałbym postawić, zobaczę, którą technologię potrzebujemy, żeby móc podgląd postępu w tym. Nie. A, już wiem, co zrobić. Wchodzimy w astrologię, nie chcę zmieniać, tylko twórczą technologii. Wolałbym pójść w stronę tartaku. Budownictwo tutaj. Nie, nie, nie chciałem zmieniać. O, w porządku, ale wracamy, bo najpierw robimy astrologię. W porządku. Kończymy astrologię, potem pójdziemy w tamtym kierunku. Chociaż w tym momencie budowniczowy tak, i z tej strony pozbędziemy się lasu deszczowego, bo późno będziemy mogli go wykorzystać, a to przerobimy na tartaki. I to będzie dobre rozwiązanie. <clears throat> Chociaż prawdopodobnie dzielnice i tak wchłoną te tereny, więc... Wy idźcie dalej w tym kierunku. Ja tak powiedziałem na razie naokoło. Musimy wiedzieć, co się wokół nas znajduje.
Wprowadzenie w ramach ustroju nowych doktryn może przynieść wielkie korzyści. Nasi ludzie czekają na...
Nie wiedza, lecz
Okej. I wybierzmy nową ideę. O! Kupiec do Mogadiszu. Mogadisz. Pewien znany kanał na YouTubie, chyba Energik z Mogadiszem bardzo często nawiązywał. Od razu pierwsze skojarzenie od razu mi do niego przyszło. Wspólna wojna, dąż trwające wojny, tego raczej nie będziemy stosowali bez potrzeby, ale handel zagraniczny jak najbardziej przyjmujemy. I tak, +1 do wiary i +1 do złota jak najbardziej, +1 do produkcji we wszystkich miastach. Tak jak już wspominałem w poprzednich filmach, polska cywilizacja nie ma doktryny wojskowej, tylko dziką kartę doktryn. Czyli jednym słowem możemy tutaj dać każdą dowolną kartę, łącznie z wojskowymi czy dyplomatycznymi, no każdą dowolną po prostu. I zatwierdzamy doktrynę, tak.
<clears throat> Twoja delegacja jest bardzo mile widziana, tak. Jak powiedziałem, lepiej mieć z nimi dobre kontakty. O tak, o, no pewnie. Teraz Mogadiszu wypowiada wojnę, a Khmerowie kończą. No, żartuję. Znaczy takich krzywych akcji w tej grze nie ma. Chyba. Wchodzimy teraz do Krakowa. Powinno już być dość pieniędzy, no właśnie, na zakup mocarzy. Wolę utrzymywać garnizon w mieście w razie ataku barbarzyńców bądź zapędów naszych sąsiadów. Następną jednostką, którą kupimy, będzie kupiec. Ze względu na ekonomię. Dajmy tutaj. Wy się ufortyfikujcie po prostu. Chyba na razie... A, górnictwo będzie trzeba zrobić. Na razie się nie śpieszmy. Nie z przerabianiem lasów, dlatego że one dają produkcję i żywność. A pójdziemy w inną stronę technologiami na razie. Możemy wykorzystać potem górnictwo. No zobaczymy jeszcze, jak wykorzystamy budowniczych. Może nie ruszać lasu, bo to nam da chwilowy tylko efekt. A w późniejszym etapie wykorzystamy go do rozbudowy tartaku po prostu dookoła. A i tak podejrzewam dzielnicę wchłoną, zacząć lasu, tak jak powiedziałem przed chwilą. Teraz idziemy w tym kierunku. Warto byłoby wiedzieć, jak Khmerowie mają swoje miasto. Dalej proponują osadników. Właściwie w tym momencie to może nie być głupi pomysł. Potem zrobimy wojowników, ale najpierw osadników zaczniemy. Ale tak przerobimy na dzielnicę świątynną, bo potrzebujemy jak najszybciej proroka. Właśnie, wielcy ludzie. Nikt jeszcze nie opracowuje wielkich ludzi. Tak, w tym kierunku i skończymy teraz tak. Następna tura w... Aha, no tak. To się uśpicie na jedną turę. Bo Zanzibar postanowił swoją drogą.
Zdobyliśmy niedawno
Nie przypomina sobie wcześniej, żeby miasta państwa wychodziły tak daleko od swojej granicy, ale może coś się zmieniło.
Lekarz bez zmian.
Nieważne. Może nie jestem na bieżąco. Bierzemy kolejne badania. Chyba górnictwo w tym razem bardziej się opłaca. Tak, zrobimy górnictwo. A tutaj zmienimy na produkcję kolejkę. Jak to brak odpowiedniego miejsca na budowę dzielnicy? E? Tak tutaj. Aha! A ja mogę zrobić obróbkę brązu? Pewnie nie. No dobrze, nieważne. Tego się nie spodziewałem. Teraz dzielnica świątynna. Dziwne. To na jakiej? Od kiedy jakiejś dzielnicy nie mogę wybudować? No, wiecie, nie, dzielnicy przeważnie mogę budować tu w wolnym miejscu. Zaraz zobaczymy. Tak. Potrzebuję, jest. Nie to, o.
Tak, ale wykorzystanie, koszt utrzymania, koszt produkcji, astrologia, tak, ale gdzie? Dziwne. Zwiększenie nagroda za plądrowanie, wiara. Nic nie jest napisane, że nie mogę wybudować. Nie wiem, coś zawiesiło? Nie jest to zobaczymy później. Nie zwróciłem, nie pierwszy się spotkałem z tym, że nie mogę dzielnicy budować. Nieważne.
តើប្រជានុរាស្ត្ររបស់ព្រះអង្គចុះ
Aha. Dziwne przecież, że będą wrodzy niedługo wobec nas. Tak to bywa. O. Na razie nas nie zaatakują i chwilowo nie zamierzam chyba z nimi walczyć. Z tego powodu, że na razie eksplorujemy. Niepotrzebny rozlew krwi nie jest w tym momencie nam potrzebny. Właściwie jak zamierzają z nami powalczyć, to fortyfikujcie się. Jak się tak upali, to niech się pobawią trochę. Tak, sami sobie zrobią krzywdę na fortyfikowanej jednostce. Fortyfikuj się do uzdrowienia. A tak. No dobra, jeśli uśpicie. No jeszcze was wycofamy, jeśli zbliżą się barbarzyńcy. Jeszcze 3 tury.
Wraz z
Każdy naród.
Remis. A, zaatakujcie ich. Bo właściwie czemu nie? W porządku. Teraz tak, maksymalna liczba... Tak, to akurat była ta technologia. Wczesne imperium możemy wziąć. Zobaczymy jeszcze raz. No nie, w dalszym ciągu nie możemy wybudować dzielnicy świątynnej. Dość interesujące, nie spotkałem się z tym wcześniej. No zobaczymy. O, wycofują się. I tutaj może. Wbrew pozorom to by się nam opłacało wybudować miasto, bo byłoby to bramą do Krakowa. Ale biorąc pod uwagę blisko Zanzibaru i Bolonii, to miasto nie rozwijałoby się zbyt dobrze. Chociaż z drugiej strony może tutaj będzie wypadało miasto wybudować. A wy się wróćcie w to miejsce. Teraz tak, dzielnicy nie mogę wybudować w dalszym ciągu. Osadników nie chcę w tym momencie, potrzebuję jeszcze procarzy, który wyślę do tego miasta. Miasta muszą się bronić.
Kiedy znajdziesz się w dołku,
Wy wybudujcie tutaj po murarstwie. To nie dalej, nie to. Produkcja. Jest dzielnica. No teraz nagle mogę wybudować.
Albo dlatego, że robiłem osadników, nie mogłem budować. Tak, to by się zgadzało, już teraz rozumiem, bo spadła o jedną jednostkę. No nieważne. Bierzemy murarstwo ze względu na starożytne mury chyba w tym momencie. Tak, starożytne mury będą nam potrzebne do umocnienia w szczególności nowego miasta. Nie wiem, czy dobrze robię, że puszczam osadników bez obstawy, ale to jest jeszcze, na tym etapie to jest mniejszy problem. O, Bolonia ma trochę osłabionych żołnierzy. Tak, właśnie, zwiadowcy. Nawet jakby chcieli, to nie mają jak uciec po prostu. Chociaż samoturę przed wybudowaniem miasta. Tak. Tych nie naruszyłem, a mamy pszenicę, mamy kamień i mamy ryż, więc miasto też powinno się dobrze rozwijać. Ci nie jestem pewien, czy mogą nam uciekać specjalnie mocno. Mogą próbować w każdym razie. I teraz tak, założenie miasta.
Czy mogę coś doradzić?
Kontynuujmy tutaj. Na ten moment może dzielnicę świątynną tak samo. Tutaj przy... O! Wy uzdrówcie się poza granicami do pełna. Barbarzyńcy znowu się zbliżają. Gęste zaludnienie miast w tym wypadku u mnie ma takie uzasadnienie, że łatwiej bronić takie miasta po prostu. Tutaj by się bym przydali budowniczy lub kupiec, ale kupca stworzę, nie obronię go, budowniczego będę musiał stworzyć na ten moment. Chociaż kupca... Stań tutaj, dawaj mi kupca. I połączymy się z Mogadiszem. To będzie cały czas chroniony przez moją jednostkę zbrojnych. W porządku, wy. Chociaż Bolonia. Tak, Bolonia będzie lepszym rozwiązaniem, ponieważ jednostka bolońska odchodzi.
Ten szlak handlowy nie tylko przyniesie bogactwo naszej...
Nasza jednostka zbrojna się tutaj fortyfikuje i w razie czego będzie reagować, jeśli się zbliży na naszej strony jakiś przeciwnik. Z tej strony Bolonia cały czas, o właśnie, wysyła swoje jednostki. Tak, dokładnie tego się obawiałem. Teraz z tej strony. Tutaj wybudujemy Stonehenge. Właściwie dajesz. Jak dasz radę wybudować, to dobrze. I bierzemy tak, przyspieszenie idei. Przyspieszenie idei państwowej siły roboczej to na razie niepotrzebne. Wy zbliżcie się tutaj, bo... Aha.
Dziękuję, Bolończycy, dziękuję wam. Nic się nie stało. Tworzymy nową jednostkę kupca. Ale to było trochę niefortunne ułożenie. No to będzie trzeba rozpocząć krucjatę przeciwko wszystkim barbarzyńcom. Wielcy ludzie. Jeszcze Iskry Boże nie mamy. O, w następnej turze możemy założyć religię. Liczę na Iskrę Bożą, bo jako zawsze z tego korzystam.
Wasza wysokość. Im bardziej wyspecjalizowane.
Wy się tutaj na razie fortyfikujcie. Następna tura. Tak, tu się barbarzyńcy wynieśli. Iskra Boża. Tak, biorę zawsze Iskrę Bożą, ponieważ daje +1 punkt wieku człowieka do każdej dzielnicy. Na przykład do kampusa to wtedy możemy, do świątyni to mamy proroka. Z kampusu możemy mieć naukowca, dzielnicy kulturalnej, pisarza. To jest wygodne, ponieważ pozwala szybciej się rozwinąć, jeśli w każdym mieście mamy dodatkowo daną dzielnicę. Więc jak najbardziej bierzemy ten panteon. I mamy Iskrę Bożą. Teraz tak. To powinno nam znacząco przyspieszyć również rozwój naszego miasta. W tym momencie Stonehenge jest w budowie. Tak. Mamy tylko jedyny błąd, który robię, to nie zbudowałem zbyt silnej armii. Mam tylko dwie jednostki na dwa miasta. To nie wygląda za dobrze. Ale jest do ogarnięcia, więc jest dobrze. O tak, splądrują nam pszenicę. Chociaż tutaj to jest jeszcze do przeżycia. Będziecie mogli się wycofać, ale może pozwolę im podejść bliżej. Ja sobie splądruję jak chcą.
Wasza wysokość.
Niech wojen.
Teraz tak. Zainwestujemy w garncarstwo. A tutaj w Krakowie następną w kolejce, bo tu kolejki ustawiam po to, żeby nie przejmować się przez jakiś czas miastem. Niech będą tak, starożytne mury. Nie, procarze, bo tylko dwie tury. Starożytne mury i kaplice. Potem niech będą również osadnicy, albo przed osadnikami może dajmy jeszcze jeden oddział wojowników. O, w tej kolejności. Super. Gratulujesz.
Kupy robię, bo mogłem trzymać garnizon w mieście i mogłem ich atakować, żeby się zliczyli.
Mamy możliwość wyznaczenia.
Weźmy dydaktyka. Przyspieszam to rozwój technologii do Krakowa.
Nasz gubernator.
To luksusy takie jak...
No dobrze, i teraz bierzemy tak. Zbliżają się barbarzyńcy. No to anulujemy. Mistycyzm. Teraz następna tura.
John Curtin, I of Australia as their Prime Minister.
Tak.
We seek.
I tak jak poprzednio, tak. Tak jak poprzednio wyślemy delegację. Tego musi tura nasza musi tura skończyć. I tak jak poprzednio wyślemy delegację, żeby zakopać jeszcze niewykopany topór wojenny. I teraz tak, na teraz nową cywilizację mamy i kontakt. Znowu nie ruszymy jednostki. Ci procarze chyba stoją do skutku, dlatego spróbujemy ich. W lesie mają przewagę, oni są na otwartej przestrzeni. Zobaczymy, co zrobią. Jeżeli za mocno oberwą, mogę wycofać do Krakowa. Nie, tak mocno nie oberwali. O ile zwiadowcy się nie ruszą na nich, to powinno się udać. Ci są na otwartej przestrzeni, to powinni mocniej oberwać. A wy ruszcie w tym kierunku. I w ten sposób nasi dostają doświadczenie. Mimo że powinni stacjonować w mieście, moim zdaniem. Na tym etapie ich wycofam. Podejrzewam barbarzyńska jednostka. No właśnie. Zwiadowcy czasami dobrze... Ej, to było niesprawiedliwe. Zwiadowcy nie są wojownikami. Mogę coś zakupić? Oczywiście, że nie. Muszę poczekać jeszcze z jedną turę, żeby kupić wojowników. W porządku, to się przeżyje. W ogóle tutaj właściwie w kolejce mogę ustawić sobie najpierw starożytne mury, a potem osłonimy miasto procarzami. O, to będzie dobre rozwiązanie. O, idą na nas.
Jeszcze żaden człowiek.
W porządku, teraz zakupimy. Chociaż poczekamy na procarzy. Tak będzie rozsądniej. Teraz tak, hodowla zwierząt nam się w tym momencie za bardzo nie przyda. Ale rydwany tak, bo one nie wymagają o dziwo koni, jak ja pamiętam, do produkcji. Chociaż pismo i kampus. Nie, bardziej w pismo zainwestujmy. Wy po prostu im dokopcie. A teraz jeszcze pokonałem procarzy. Chociaż tutaj jak jest awans, to może w pierwszej kolejności, żeby tak nie obrywali od procarzy, damy im awans związany z No właśnie. Wybudowanie dzielnicy, która daje plus 3 do wiary, daje nam również punkt epoki. Wy awansujcie jako żółw przeciwko jednostkom dystansowym. Może w tym wypadku bardziej opłaci nam się mimo wszystko zakupić wojowników, ale potrzebuję 160 teraz, to że mogę wcześniej o tym pomyśleć. No dobrze, to poczekamy do 160, to jest nie problem.
ដោយការបញ្ចប់សេចក្តីទុក្ខវេទនា
Tak, do widzenia. I zobaczymy, czy w ogóle będą w stanie wygrać. No, tak jak mówiłem, od razu mniejsze obrażenia dostają. Krakowa nie powinni być w stanie zdobyć.
Wasza wysokość, mamy do dyspozycji.
Mistycyzm.
O, i mamy nową jednostkę, która od razu ostrzela. A wy po prostu wykończcie. Powinniście być w stanie wygrać za pierwszym razem lub po prostu poważnie ich zranić. No to nawet następnej turze po prostu wykończycie. Aha, Stonehenge się nie udało, ale odzyskaliśmy produkcję, co też jest dobrą wiadomością. Rzemiosło. Emisariusza wyślemy do. Skoro, trudny wybór. Mogadisz, nie wiemy, gdzie są wrogowie. No jeszcze nie są wrogowie, ale załóżmy Bolonię. A nie, Zanzibar, bo już tam mamy swoje przedstawicielstwo w Mogadiszu. To na początek to jest brak suzerena, Bolonia już ma Johna Curtisa, czyli on musi być gdzieś w pograniczu, więc Zanzibar jak najbardziej może być naszym sojusznikiem. I lecimy dalej. Tak, wy wykończcie tych, wy ostrzelajcie tych. I w ten sposób barbarzyńców osłabimy. Pokonany przez zwiadowców. Swoją drogą, ci zwiadowcy jeszcze żyją, czy uciekli? Bo teraz zgubiłem wątek. A przyjmujemy jak najbardziej. I tak samo ja wysłałem delegację. O, teraz uciekacie. No pościgajmy ich chwilę. Straszymy ich w ten sposób. A może i uda się ich wykończyć, bo muszą tracić punkt, który na... Nie przeżyli tego ataku. Co nie zmienia faktu, że postępuje się mieście, bo wystawimy jednostkę.
Cywilizacje opracowały nowe technologie.
Pisanie jest proste.
Chyba będziemy mieli ciemną epokę. No dobrze, w takim układzie fortyfikacja, wy się też fortyfikujcie. Ale tutaj możemy zakupić właśnie procarzy, żeby bronili tego miasta. Tak, a i tak stworzymy procarzy, mieć dodatkowych strzelców. Chociaż nie, procarzy może wycofajmy tutaj stąd. Tak, do kosza, a zamiast nich stworzymy Właściwie po kolei. Nie, tak, dwa razy pomnik. Do kosza. Spichlerz i kaplicę. Nie wybudują po prostu to, co się da w tym mieście. Teraz tak, irygacja, obróbka brązu. O, włócznicy nam się bardziej przydadzą. No to obróbka brązu jak najbardziej. Wy się ufortyfikujcie. I teraz rozbudujemy kolejne miasto. O.
Umiejętność bez wyobraźni.
W porządku. Wybierzemy teraz ideę, państwowa siła robocza, gubernatora nam da. No, może być. Może być. Ale teraz nawet widać w tej podstawowej wersji, że nawet te cuda już świata powstają, a miasta nie ulegają tak szybko zniszczeniu, tak jak to miało miejsce w tym dodatku z nieumarłymi. Po prostu jest to lepiej zbalansowane. Tam miasta państwa padały jak muchy, a my teraz po nich padaliśmy w następnej kolejności. Potem jak odparowaliśmy barbarzyńców, a nasze wojsko przetrwało, nagle oboje są do nas przyjaźnie nastawieni. Cóż, tak to bywa. Przydałoby się założyć religię, ale nie mogę jeszcze kupić za wiarę. A, żeby założyć religię? O! No to zrobimy tak, poczekamy te punkty epoki. I jak założymy nową religię, skończymy na dzisiaj już odcinek. Tak, tutaj mamy kukurydzę. Dwa zbite ze sobą miasta. Tak. Chyba mamy problem. To się czasami w cywilizacji zdarza. No cóż, w takim układzie chyba odcinek zakończymy w tym miejscu. Rozpoczniemy grę, tak tutaj pokażę, od poprzedniego save'a któregoś po prostu. Bo tutaj mamy save 55, zaczniemy od 54 save'a.